Siemanko ludziska, jesteśmy na Białce Tatrzańskiej, Białka Kotelnica. Ludzi, jak widzicie, malutko, jak na Białkę. Całą panoramkę widać. O, tam nawet ktoś balonem lata. Udało się trzasnąć 90 km na godzinę. Także ty strzelaj suba, tutaj masz czerwony magiczny przycisk. Ja sobie właśnie zjeżdżam tyłem. Lecimy. Tak, tutaj nie na tym na lewo, tylko na tym na prawo. Tym na górze, jeszcze na tym rozwidleniu, nie na tym wspólnym.
Tak. Panowie, tu jak się zjeżdżało tą czerwoną w dół na Leitnera, gdzieś tam był wypadek.
Leży pan z dzieckiem.
Leży pan z dzieckiem na tym
Ma coś z ręką. Tak, dziecku nic nie jest.
Dziecku nic nie jest. Nie, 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 nie widzimy. Bo ja tu z baru jestem, tu pan był, stoi tutaj.
Nie, nie widać. On wyżej jest tam.
To podjedźcie panowie.
Właśnie zjechałem na sam dół. Zezwałem skuter z pogotowiem. Tu zdarzają się mocne wypadki, także pamiętajcie, żeby zawsze uważać. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz zdarzyła mi się taka sytuacja, że musiałem komuś pomagać wzywać po prostu pogotowie. Wpiąłem mu delikatnie narty, żeby mógł leżeć swobodnie, bo wiadomo, jak to w nartach się leży. Jeszcze jak ktoś nieumiejętnie to robi. Pozbierałem tam sprzęt dziecka i tego właśnie prawdopodobnie ojca. Poukładałem wszystko obok siebie, żeby też pogotowiu ułatwić sprawę. Także teraz mi zostaje tylko trzymać kciuki. Właśnie przyjechałem na samą górę zobaczyć, czy, że tak powiem, pogotowie pomocniczo-ratunkowe przyjechało. No i właśnie mnie minęli. Także widziałem, pan miał otwarte oczy. Dzieciaczek się cieszył, bo jedzie na skuterze. Tutaj mamy najcięższy odcinek, także zobaczycie, jak powinno albo nie powinno się z niego zjeżdżać, ale na pewno jest szybko. Siema! Big fail, to nie była Natala. Ale za to tutaj jedzie.
To teraz jedziemy sobie na podgrzewane kanapy, nie będziemy marznąć. Jedne z pierwszych w ogóle w Europie. No generalnie to myślę, że chyba nie będziemy nagrywać stoków. Stoki to chyba każdy widział. Chyba lepiej, żebym wam pokazał coś ciekawszego, czyli jakieś zjazdy na offroadzie. Może trochę stoków się też wedrze, ale generalnie stawiałbym na offroad. Będzie ciekawiej, ładniej przede wszystkim. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o bardzo istotnej sprawie, czyli wyjeżdżanie poza szlak wiąże się z braniem odpowiedzialności na siebie. Czyli raczej nie polecałbym tego robienia osobom, że tak powiem, początkującym, ponieważ trzeba szybko reagować na zastaną sytuację i radzić sobie samemu. Tak jak widzicie, nieraz trzeba podejść. Dlatego przede wszystkim nagrywam i pokazuję wam, jak to wygląda, żebyście wy nie musieli tego robić. Tak jak tam, widzicie? Ojciec z dziećmi poszedł i już się zakopali tak naprawdę na pierwszym zjeździe. Nie róbcie tego. Możecie popatrzeć, jak to wygląda. Ludzi nie ma. Tak to można jeździć, nie? Dobrze, że śnieg nie nasypał, to wiadomo gdzie jechać. O, no i jesteśmy tutaj, gdzie myślałem. Także git, patrzcie, dobrze, że tutaj nie wleciałem. <laughs> No, na razie to jest tutaj chill out. O kurde, tutaj przypał. O, tak GoProsa trzymać ciągle, żeby nagrywał nas, no to nie lada wyzwanie. Mam nadzieję, że wyjedziemy w jakimś sensownym miejscu. O, będzie skok. Patrzcie, skok. Puszek. Okruszek. No i dobra, teraz trzeba kawałek podejść. Tutaj sobie ludzie zjeżdżają. A tutaj, jak widzicie, już jakaś rzeczka jest. Ale teraz gdzie wyjedziemy, to nie mam bladego pojęcia. O, patrzcie, jak pięknie. Malowniczo. Dlaczego nie ma takich tras ładnych, <laughs> ogólnodostępnych? Oho, chyba tędy narciarze nie jeżdżą.
Co? Dalej? No. Pięknie się tutaj jedzie. O, i tutaj trzeba uważać właśnie. Udało się przeżyć. <laughs> Można sobie jeszcze na koniec kółko zrobić i wyjeżdżać. Kiki w dłoń i próbujemy tędy zjechać. O kurde. Nieźle. Tutaj dobry hopek jest. Patrzcie to. I hop. O, tędy jeszcze nie jechałem na przykład. O kurde. Też niezłe hopki. Oho. Kurde, to jest najlepsza trasa, nie? Serio. Tam tyle ludzi czeka. A tutaj samemu sobie można pojeździć. I piękne świerki oblodzone. O. No to jazda. Fajna trasa, co? Oho, to żeśmy dojechali.
Musimy dostać się tam, na górę. O, jak ślicznie. Oj, przed takim super hopkiem nas wyhamowało. No nie, najgorzej. A tak fajny skok byłby. O, tą trasę to w ogóle chyba ja wyznaczyłem. O, dobrze, że podskoczyłem. Oj, wreszcie nie trzeba będzie się wspinać, tylko wyjedziemy od razu na szlak. To ja szanuję, tak? Hop! O, taktyczny przykuc i do kolejeczki. Dobra, nie ma co owijać w bawełnę. To ostatni zjazd, także pozdro, siema, cześć.
Ale nie widać chyba tak tej pary. O, zimno, zimno, stopy, chodź! Idziemy szybko.